Jeśli to widzisz, wszechświat mówi: ruszaj. Czeka na ciebie coś prawdziwego. Ta karta to, to ruch, to impuls, decyzja. To ten moment, w którym mówisz sobie: mam już dość stania w miejscu. To czas, aby ruszyć za tym, co cię woła. Może to nowy kierunek, a może to nowa ty. I ta karta to jest potwierdzenie. To nie jest tylko pomysł. To jest szansa, to jest konkret, coś, co możesz zbudować. Nowa praca, nowe miejsce, bądź nowa relacja, ale tym razem stabilna. I wszechświat mówi: nie zwlekaj, zrób ten pierwszy krok. Energia już czeka. Teraz wszystko zależy od ciebie. Po prostu rusz. Nie wracaj tam, gdzie wszystko w tobie umierało. Czeka cię coś żywego.